No cześć ludkowie. Polska u rodziców i będzie golenie w celu przetestowania żyletek. Dostałem od Japurka żyletki Persona, te, które kupił w takim dużym stu żyletkowym opakowaniu. Kiedyś to się nazywało MedPrep, czyli do celów medycznych jak najbardziej. A dzisiaj noszą trochę inną nazwę. A, widzicie, wziąłem sobie wody w garnuszku, żeby maczać. Dlaczego? Bo tu tylko czubeczek trzeba maczać, żeby dodać wody przy robieniu piany. Bywa, że kilkakrotnie. I chodzi o to, żeby wygodniej jest maczać w kubeczku, którym jest mniej tej wody, nawet jak się do dna dotknie, to, to się nie przesadzi. To jest bardzo łatwe przy jakimś takim głębszym naczyniu. A przecież na wyjeździe jestem, więc nie wziąłem swojego psikaczu. Zajmuje za dużo miejsca w bagażu. I tanie linie lotnicze na pewno stałyby się dużo mniej tanie, jakbym miał, miał wszystko wziąć i, i bagaż doliczyć jakiś obfitszy, prawda? Krem. Dzisiaj Palmolive. Jak widać, Palmolive, z którego uczyłem się geografii. Czyli dowiedziałem się, że Świdnica jest we Włoszech. Na kremie jest napisane Made in Italy, a potem adres produkcyjny Świdnica. Całe życie człowiek się uczy. Zaraz jest taki, rzekłbym, bliżej trzech dni niż dwóch. I powiem wam, że żyletka pięknie ściąga. Nawet nie słychać, nie czuć. Jakąż to ja dzisiaj mam maszynkę. Moja tradycyjne wyjazdowe Yaqi Mellon. Seria. O, policzek już prawie gładki.
No, żyleteczka. Mm, superaśnie. Pierwsze przejście, trzydniowy zarost. Super. Może teraz od razu zrobimy podwłos. <laughs> Podwłos, czyli tak, tu tak. A tu tak. Jako że Palmolive jest cał, kremem całkiem, całkiem, całkiem. Bardzo całkiem dobrym. To cóż mogę powiedzieć. Zostawia lekki film. W związku z powyższym takie szybkie popraweczki, czyli ponowne przeciągnięcie tam, gdzie się przed chwilą goliło, są możliwe. Dlaczego szybkie? Bo niestety, albo stety, taka cecha jest już tych mydeł, kremów, że one dosyć szybko schną, a w momencie, kiedy są suche, to poślizgu nie ma żadnego. To jest, mydło stanowi wręcz e, uszorstnienie powierzchni. To nie jest wcale nic e, takiego, co by tą powierzchnię spowodowało śliskość na niej. O. Góra. Teraz góra. No, jak widać, w pędzlu niewiele zostało. Znaczy, nie zostało wystarczająco dużo. O. Gdybym golił tylko twarz, to byłoby dość, ale na, na to, żeby obskoczyć jeszcze górę, to za biednie. Trochę przesadziłem z wilgocią, ale damy radę. Koszulka i tak do prania. Widać, że świąteczna? Widać, widać? Na pewno widać. Te Mikołaje wymalowane, te prezenty wymalowane, takie. Takie wszystko świąteczne bardzo, takie.
Tu nawet jakiś candy cane jest, nie? Jeden z drugim. <laughs> Takie. Bardzo. Hmm. Po jeździe z włosem już nie jest źle. Serio. Już jakbym tak chciał, uparł się, że czas minął. Spokojnie. Spokojnie. Naprawdę. Wiecie, maszynka jest z agresywnej strony stanów łagodnych, czyli bardziej średnia niż łagodna. Zależy od odczucia, zależy od żyletki założonej. Ale, tak jak mówię, agresywna strona stanów łagodnych jednak. Jak widać, jeńców nie bierze. Jak jej się coś wpadnie pod kosę, to już można się z tym pożegnać. No, widać, nie? Jest czerwono? <laughs> Drobna czerwona smugeczka jest. Tu i tu. Dobrze. Gładź idealna. Serio. No i stary patent, luzik przy przepłukiwaniu. Wtedy maszynka na pewno jest wypłukana porządnie.
Teraz powiem Wam szczerze, że to jest moje drugie golenie tą żyletką. Powiem szczerze, równie dobre, równie em, fajne. Na szybko, na gładko, bez problemów, bez zająknięć. Poszło elegancie. I muszę przyznać, że to są po prostu bardzo dobre żyletki. Fajnie, że Japurek mi udostępnił żyleteczki na moją prośbę. Dwie. I no uważam, że trzeci raz też można się ogolić. Aczkolwiek wydaje mi się, że więcej to nie. Yy, za pierwszym razem ta żyletka była taka, wiecie, taka mocniejsza jakby. A teraz była ostra, super, wszystko na naprawdę bardzo dobrym poziomie. Bardzo. Nie dam złego słowa powiedzieć. Ale była ona trochę inaczej się zachowywała. Drugie, drugie golenie po prostu tą samą żyletką już spowodowało, że ona wygląda inaczej. Lepiej, gorzej, inaczej. Nie powiem, że lepiej, nie powiem, że gorzej, po prostu inaczej. Inne troszeczkę odczucia, ale w dalszym ciągu gładziutko, smooth, jakby powiedzieli Anglicy. Um, gładziutko, jestem na gładko golony wszędzie, super. I tak jak widzieliście, dwa golenia, nie tam dwa i pół jak zwykle. Jak ktoś ma dostęp do tych żyletek, no w Polsce macie je w Stando, w Anglii ich nie widziałem. E, mogą być warte. Ja wiem, nie są tanie, bo kosztuje dziewięćdziesiąt złotych paczka sto żyletek, ale to też nie są jakieś górnopółkowe żyletki to. E, dalekie są na przykład w cenach od żyletek systemu Artist Club, które kosztują, wychodzą dwa trzy złote sztuka, a też raptem pięć siedem goleń, więc ekonomicznie te wychodzą lepiej. <clears throat> Dobra żyletka. A Wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Wesołego poświątku i tak dalej. Nie wiem, czy ten film zdołam tu jakoś jeszcze skręcić, czy, znaczy w sensie wyedytować, czy dopiero w domu po powrocie, ale, ale wszystkiego dobrego. Cześć ludkowie, trzymajcie się i do następnych filmów. Hej!